No dobra, to. Psalm 37, werset 34. Zaufaj Panu i chodź Jego drogami, a będziesz wywyższony i posiądziesz ziemię. Ujrzysz także zagładę grzesznika. Dzisiaj w tym wersecie widzimy temat zaufania i tego, w czym mamy naszą nadzieję. Wielu może ma nadzieję na to, że na przykład skończy się wojna albo dostanie dobrą pracę, bądź też dobre oceny na studiach bądź w szkole. Na tych rzeczach mogą nas po prostu zawieść. Ale czy ufamy Panu? Bo gdy ufamy Panu, to ta ufność nas nie zawiedzie i wiemy, że po prostu to będzie dobre. Błogosławionego dnia.